Hej, cześć, witam was kochani bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Z tej strony Lufty, poprawię sobie kamerę i zaczynamy kolejny odcinek Zagrajmy w Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Yy, jak widzicie, razem ze mną jest Hiro i, w i wujek ze Spajkich.
Cześć.
Dzień dobry.
Znaczy, swójek Spajki.
Dokładnie.
Swójek Spajki, no. I Hiro możesz już tam grzać. I jak widzicie, Hiro będzie sprzedawał zboże, no niestety musimy oryginalnej maszyny użyć, znaczy oryginalnej przyczepy, bo niestety inaczej nie działa tu.
Uczuję widzom słuchać tego traktora.
No, a niektórzy muszą sobie słuchać tego traktora.
Na które pole jedziemy?
No tu, tu. Wiem to pierwsze. Sypie ci?
No.
Git.
Takie dziwne są te kamery.
No bo to jest ofensywna kamera.
Dół. No.
Rozumiesz? Jak ty będziesz to jechał?
I jedziemy.
O kurde, jeden na godzinę jadę.
Na razie zrobię dwa poprzeczniaki i będziemy jechać ten. A to w sumie nie...
Dobra, mój ciągnik stoi w miejscu.
Czego?
No nie jedzie.
Nie da rady pociągnąć?
Nie.
Co ty pierniczysz?
Kopie. No chodź zobaczysz, że się kopie.
Co ty pier...
<laughs> Zobacz.
E, to jest pieprzony jakiś ten ciągnik jest. Dobra, czekaj, weź wysiądź.
Ciągnik się zepsuł.
Ciągnik się popsuł. Dobra, zrobiłem masturbację, sytuację taką.
Wy tu oraliście?
Tak, na odcinku nawet.
Nie oglądam twoich odcinków, więc nie mam czasu na to.
Dziękuję, dziękuję. Właśnie widać, to, to wiecie, nie wchodźcie do Spajkiego, pamiętajcie, nie wchodźcie na jego kanał, nie róbcie tego błędu.
<laughs> Dokładnie, to tam napiszę ładny komentarz aż pod tym odcinkiem.
No, już jadę napisał, dobra, kupię ci co innego w takim przypadku.
Gdzie tu się idzie po nowy ciągnik?
Yy, masz, na gospodarce. Zaraz ci... To tak, jak widzieliście, kupiliśmy M T Z, marki rosyjskiej, cyka blaci w ogóle, osiem dziewięć dwa.
Tableć.
Powinien dać radę z tą przyczepą. Znaczy musi, no.
Nie ma innego wyjścia. Nie, kurde, ten ciągnik głośny.
A, dobra. I to pojedziemy na razie tam wzdłuż, wiesz? Ja będę robił wzdłuż, a ty ten kawałek będziesz robił krótki, dobra?
Dobra.
Pociągnie ci?
Dopiero jadę.
A, dopiero jedziesz tam. Wiem, że już ty tam podjechałeś. O kuźwa, jak mój ma problemy z tym agregatem, czujesz to?
<laughs>
No serio, dziewięć na godzinę jadę tylko. I ciężko ma.
Ja też jadę dziewięć.
Ej, mogę tu sobie drugie koło podłączyć jakoś?
Możesz, nie wiem, chyba możesz.
Dobra, bo miałem ten pomad na dziewięć tylko ustawiony.
Mhm.
Bokiem leci, bokiem leci, chłopie. Bokiem.
Ty nie dajesz rady też?
Patrz, bokiem idzie.
Co ty pieprzysz? To nie wiem, że Z Z będzie musiał ten.
Trzydziestkę podepnij.
No patrz, patrz to, patrz jak idzie. Bokiem.
<laughs> Jak on za nisko go podczepi. Dobra, weź, weź odepnij.
Kurde, no nie wierzę. Czekaj, pada tam za turem.
Trzydziestkę podepnij.
No, czy... Weź sześćdziesiątkę potrafi, zobacz, czy pociągnie.
Poczekaj.
Czekaj, to muszę zawrócić.
Ale nie to, to, to czy tamtą mogłeś.
Tamta jest mocniejsza.
Znaczy ta jest mocniejsza, to...
A co Spajki ma?
No Spajki ma mocniejszą, no.
Nie.
Ale tamtą też możesz wziąć. A ja to będzie, to musiał ci Zetora dać.
Drzwi otwarte, kurzy się do kabiny. Dobra, zamknęły się.
No a spokojnie, tam kurzy się do kabiny, w sześćdziesiątkach kto patrzył, czy się kurzyło tam kiedykolwiek.
Wsiadam do tej bez kabiny.
Dobra. Spróbuj, znaczy spróbuj na razie, no nie? Jak nie pójdzie, to Zetora ci dam. Kurde, z taką prędkością będzie ten Zetor robił, to my tu może w przyszłym roku to zrobimy.
Ale to było dobre, chłopie.
No,
No ale kunak by złamało tego M T Z. Ale do, to dlatego, że do dolnego zaczepu podczepię, a nie powinno do dolnego zaczepu tego przyczepu podczepić, bo do środkowego powinno się podczepić.
no tak.
Bo ta przyczepa, no niestety, ale tak działa, no. A jak nie, to po prostu będę musiał zmienić ten drive control po prostu dodam.
O, tu do górnego poszło. O! Czekaj, na razie bąka pali. Dobra, poszedł.
I normalnie sobie idzie, no nie?
No.
No. To chyba też zależy jak się podczepi, wiesz?
No tutaj na samą górę wczepiło.
No właśnie, a jak na, na górny zaczep ci podczepia, no to normalnie powinno ci to działać.
I dwadzieścia pięć na godzinę idzie.
No chłopie. Ale...
Sześćdziesiątka to jest jednak moc.
Jednak sześćdziesiątka jest niezawodna, no nie?
New Hollanda byś podpiął, też by nie wyprzedził tej sześćdziesiątki.
Nie no, Niuch to by może pojechał, no. Jeszcze jest oryginal, oryginalny, tak.
Oryginalny.
Jak, o, tu ma ciężko pod górkę, rozumiesz? On pod górkę sobie nie może zradzić, kurna.
Spajki, zamień się ze mną, bo ja chcę kabinę.
Nie.
No weź.
A ja będę cały ukurzony, a tak to nie jestem.
No dawaj.
Tak to przynajmniej Spajki nie będzie musiał się myć. Zrozum to. Zrozum tę sytuację, która tu następuje.
A, no tak.
Nie no, ciężko ma ten Zetor, ale ładny jest. Ten Zetor mi się podoba w ciulu. Jest kurde chyba najlepszym Zetorem, jaki, jakim grałem od x czasu, no.
To może się zamienić.
Chcesz tak głośno pracować? Nie ma problemu. Jak, znaczy, to wywieź ze trzy T, znaczy ze dwie, ze trzy przyczepy, no nie?
No.
I potem będziesz agregatował, a ja będę wywoził.
Dobra. Oho! Na torach się zablokowałem.
Ja się zablokowałeś.
No nie mogę przez... O kurde, ty pociąg prawie mnie trzepnął.
No to widzę, wesoło, wesoło się zapowiada. Wesoły odcinek.
No.
Wisi, chłopie, na torach.
Nie możesz przejechać?
Nie, nie mogę przez przejazd przejechać.
O, masz.
Amator hero.
Jak on to wjechał, to że on nie może przyjechać, no.
Jakoś bokiem próbuję przejechać, może przejedzie bokiem. Bokiem też nie idzie.
Daj. Daj mnie, ja spróbuję.
Masz. Ja już każdym sposobem próbowałem przejechać. Tym przejedzie właśnie, widzisz? Tu się też blokuje.
On się tu blokuje gdzieś.
To kółeczko blokuje.
Wow! Ale przygrzy...
Co się dzieje?
O pieruda, teraz to już nie wyjadę.
Idę zobaczyć.
Spajki, chodź tu zobaczyć.
Chodź Spajki, zobaczysz.
Czekajcie, bo się w kościele zablokowałem.
E, Hiro, wysiądź, bo on do góry cały czas idzie.
To nic.
Chodź Spajki, zobaczysz, gdzie jest ten. sześćdziesiątka.
Rób zdjęcie, rób zdjęcie teraz.
Nie mam programu, robię rób i miniaturka będzie.
Ta. No dobra. Mówita i mata. Dobra.
A czemu ta przyczepa jest tutaj w supie?
Ty się pytasz? Ty mnie się pytasz takie rzeczy. Co tu się wydarzyło, to nawet najstarszym murzynom się nie śniło.
<laughs> Ale to było dobre, ty. Lufty się bawi, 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 nagle buf, poszedł w powietrze.
No ale to... to...
Idę sobie kultywować czy bronować, nie wiem. To jest kultywator.
Agregacja to jest.
Agregatować.
Aggregation. Dobra, ja, spró ja spróbuję przejechać to.
Aggregation.
I możesz porobić na razie ten.
Dobra. Dobra, o, aż mi się śmiać chciało sobie.
Nie no, magia, kuźwa. Nie mogę przejechać przez przejazd, bo... Czy...
Bo to farming.
Dobra, ja spróbuję. I teraz mo moja kolej. Podejście numer dwa.
Będzie jeszcze z piętnaście takich podejść.
Numer cztery chyba.
No, to gdzieś z piętnaście będzie.
To podejście numer cztery.
No bo jeszcze dwa, dwa ciągniki nie do użytku.
No tak, no. Też prawda. Nie, no nie sprzedamy tego zboża, no. Nie chcę, żebyśmy sprzedali. Jak tak samo jak nie działało to, że można wysypy, nie można wysypać na tamte przyczepy stare, znaczy no dodane z modyfikacji, to teraz nie można wysyp-, nie można akurat przejechać przez ten.
Tory.
Tory przyczepy oryginalną, no nie?
Farming.
Poczekaj, ja przyjadę, tam cię pchnę.
No może lepiej mnie nie pchaj.
On od początku o tym mówi.
Czekaj, bo pen, Pendolino pojechało.
Kup hol, to wezmę cię wyholuję.
Jest hol kupiony.
To jadę z holem.
Nie, na razie to nie jest na razie rób, zobaczymy co się wyniknie, bo ja tu już dowjeżdżam. Wjeżdżam i będzie się działo.
Multikulti. Aggregation.
Multikulti aggregation. A jak na czerwoną miga, to znaczy, że będzie jechał, to pociąg, no nie?
No.
Dobra, to to przejadę może. A no ja przejechałem normalnie.
A mi zawis.
O, albo zawis mi na samym końcu.
No to widzisz.
Ale przejechałem już. Da, udało mi się. Musiałem, musiałem odczepiać i ten.
Wow, Lufty.
I podczepiać i mi się udało. Jest! Jest, będą pieniądze na las!
No to kupuj drugiego Zetora takiego.
Dalej mam zero.
Nie no, Zetora to może nie.
Nie, on jest za głośny.
Ale idzie jak szalony.
No ale to no strasznie. Ej, to nawet nie było skina wysypywania? Wspaniale. O, tu coś można wziąć. Ciekawe, co tu można wziąć. Czekajcie, ja sobie włączę tylko... Yy... Tu można coś nasypać? A, bo to jest do jakiegoś... To nawóz niby jest. Wspaniale, na pewno.
Gdzie te łańcuchy są na kołach? Bo ja...
Jaki, prze, przed tym. Przed przednim zaczepem masz łańcuchy tam.
A.
Taki opleciony jest. A nie na kołach. No, te, w drugą stronę normalnie przejechał mi.
No bo tam to obciąży, że jest zbyt ciężko czy coś.
Znaczy mi się wydaje, że tutaj jest problem z tym kołem, wiesz co tu jest? To koło...
No tym środkowe.
Mhm. To do... tak jakby podpórka ta, bo to koło to podpórka jest jako to, tak używane. No i właśnie z tym jest problem, no nie ma nikogo, nie ma. Jadymy. Ale ta sześćdziesiątka grzmoci, znaczy jedzie. Szybko.
Pamiętaj, miniaturka musi być ta, co w powietrzu wisiałem.
Szybko.
No dobra.
I podpis Hero w powietrzu.
Hero...
Latający <laughs> hero.
No, latający Hero.
No nie, no niech będzie, no. A tu reklama browaru yy, Bosman.
Mar...
Nigdy w życiu nie piłem czegoś takiego. Co to za piwo Bosman? Boże, jak to to wymyślił?
No w ogóle jest takie piwo?
No chyba jest. Skoro jest reklama, to...
Oho, zakopałem się w błocie.
No nie!
Żartowałem.
No, to, to dobrze.
<laughs>
Możemy, tak, tak może się bawić, tak można się bawić.
Czemu to sprzęgło nie działa? Nie, działa. Dobra, bo ja biegi zmieniam, a to sprzęgło nie rusza się.
No a po co ty sprzęgło? Chłopie, kto w sześćdziesiątce sprzęgła ci używał? Sprzęgło tylko do zatrzymywania się używało zamiast hamulca.
<laughs> Można i tak.
No ale serio ci mówię.
Na serio?
No. Ej, dlaczego mi trochę napis- nasypała, resztę nie?
Może już nie ma, albo coś takiego.
O. Jak nie ma. To jest spierdzielony trigger tu jest.
<coughs>
No. No. Trochę mi nasypało i znowu przerwało.
Oj.
Co za głupota. Ta mapa zaczyna mnie denerwować.
A.
Jak się zdenerwuję, to zmienię ją. No prawda, jak się zdenerwuję, to ją zmienię. Albo całe zboże nie będę tu trzymał, tylko zaraz zrobię sobie specjalne kubki na zboże. No.
A mi wszystko od razu wysypało.
Nie, miałeś dziewięćdziesiąt osiem procent.
Aha. To mogłem zgubić gdzieś po drodze.
<laughs> Tak, wysypał.
No ale jaja, no nie chcę się sypać.
Spajki, słyszysz mnie jak jeżdżę?
Nie, to jestem dosyć daleko. A jak, a jak bliżej podje- podjadę, to od razu słychać.
No co za głupota.
O!
A już słyszysz?
Tak, słyszę.
Co ci się stało? Spajki.
A, bo tutaj Hiro podjechał.
No, y, mam osiemdziesiąt siedem procent i więcej nie mogę nasypać. No.
Fajnie.
Teraz dziewięćdziesiąt cztery. I muszę tu szukać jakby kolejne miejsce, w którym może mi wysypać, no nie?
Fajnie. To widać, że idealna mapa.
Mhm. No tego, tego akurat no to ciężko to sprawdzić, no nie?
No tak.
No, bo będziemy musieli znaleźć nową mapę, bo to, to, to tak, tak będzie działać, to to... Ja to to zajdę na zawał.
Normalnie zawał, zawał.
I taki to zawał, taki prawdziwy zawał i to... I kto nam będzie nagrywał filmy wtedy?
Chillu.
Tak, czyli przejmie pałeczkę po luftie.
No. Po chillu już drugi kanał stworzył, ale go usunął od razu.
No, bo... Bo na pierwszym dostał ten. Bana. Nie, nie mógł więcej niż piętnaście minut przez rok.
A, <laughs> czemu?
Yy, bo wstawił i samu.
A.
Yy, bo wstawił i coś tam Isa, Isamu się cieszył, no nie, i wstawił, że yy, maczeta... Macze, yy, ten... Yy, ta maczeta, co wyszła do tego, do C S A, no nie?
No.
Plus trzydzieści do Krakowianina.
Ja.
No, no nie, nie głupi pomysł, bo akurat ja się tego siałem jako na głupi, no nie?
No ale no niestety się nie wszystkim spodobało to.
No. A on ten kanał drugi założył, ale go nie ma.
Nie.
Kanał, pokazuje się, kanał nie istnieje.
Czego nie wiem, to ja nie mam pojęcia. Co on zrobił. To jest chill, tego nie ogarniasz.
A.
Dobra. Wody jeszcze trzeba będzie przywieźć tym krowom. I świniom.
Krzysiu nagrał trzydzieści odcinków z farminga, krowom wody nie dał.
Ta?
No.
No może nie wiem, że takie rzeczy się wykonuje w farmingu.
No nie wiedział, dopiero ja mu musiałem uświadomić.
Aha.
Widzisz?
To jest jednak wspaniały człowiek.
Wyż... Wyższa szkoła rozrzucania gnoju.
Ciepania gnoju, a nie rozrzucania.
Rozrzucać też możesz.
No tyż, tyż.
Potrząsania.
O, teraz mi nasypało kilka procent normalnie i dalej już nie.
A. To widzę, że bardzo udana mapa i
I prawdopodobnie ta mapa zostanie zmieniona, póki jest jeszcze początek.
takie dziesięć na dziesięć myślę ta mapa.
Tak, nawet piętnaście na dwanaście.
No.
Nie wiem, jak ja to zrobię. No i, i jak ja mam zarobić na... Znaczy, znaczy no... Mapa nie jest zła, bo równie dobrze można zrobić tak, że po prostu nie będziemy tego w silosach trzymać wszystkiego, tak?
No tak.
To jest najmniejszy problem, bo ja mogę sobie zrobić tu tigery i będę sobie, będziemy sobie po prostu sypać na tigerach. Ale jeśli mają być jakieś znowu wyskoki dziwne, typu takie o właśnie sytuacje, to słabo.
Czemu te chlapacze w tej trzydziestce wiszą w powietrzu?
No. Nie wiem, bo to czasem wyglądają, na przykład jak ja u Krzych, z Krzychem mam ten sezon, to wyglądało, jakby urwane były, wiesz?
No tutaj też tak wygląda jak urwane.
No. Dobra, ja sobie kurde to przejście sprzedam znowu, bo to przecież będę przez cały odcinek szukał tigera, żeby mi wysypało, no nie?
Ciekawy odcinek, jak z kopania kobla.
<laughs> To, to naprawdę jest bardzo ciekawe, no nie? Jak ty kobla kopiesz.
To jest bardzo ciekawe.
Kurde, dzisiaj mi się zbił mój kubek wielki.
Co ty zrobisz? Musisz nowy jechać kupić.
Mam teraz malutki taki. I nie umiem z niego pić. Ale no serio, wczoraj, wiesz, wieczorem tam ten, szedłem z komputera i mówię, idę spać, to i wynoszę sobie kubek, no nie? No ale moja dziewczyna, jako że pomyślała, położyła plastikową zatyczkę do kubka termo... Ten, ten co temperaturę trzyma, no nie?
No, te termo...
Termoodporny? No coś takiego.
Jakoś tak.
No. No i ja na tą przykrywkę postawiłem ten, wychodzę z kuchni, a nagle spadło, no nie? I... Ale się nie rozbiło, no nie?
Uuu.
Mówię, kurde, jest, jest, dziękuję, no nie?
Ale no, na, rano Ania wstaje i robi herbatę sobie, no nie? I mówi, i, i mi robi, no nie?
No.
Nala, nalała gorącej herbaty, na gorącej wody, no nie? Już sam, pod sam koniec, no nie? A nagle, a nagle takie puf! No i zaczęło się, i zaczęło się wylewać.
I pokup.
O, zaczepiłem się jednak. No i po kubku było.
Kubek, szlak trafił, trzeba nowy kupić.
No to był taki prezent. No ale co zrobić, no.
Tak.
Teraz muszę inny sobie znaleźć. Kupię se. Może. Kiedyś. Jakiś ładny.
Spajki słyszysz?
Nie, bo wyciszyłem grę.
A, Spajki pomyślał.
Ja bym was w ogóle nie słyszał, jakbym tego...
Czekaj, ile mam jeszcze tego?
Mam kaszel.
Uuu. To niedobrze. Ile mamy jeszcze? dwadzieścia tych mamy. Kotłownia Sobieski. Czego? Centrala nasienia? Czego ja tutaj wożę, jak drożej jest w Sobieskim?
Gdzie jest Sobieski?
Nie wiem jeszcze, ale zaraz się...
Na dole.
No to mi się wydaje.
Na samym dole jest Sobieski.
W samym dole mówisz jest Sobieski.
Tak. W środku mapy gdzieś tak.
No, dobra. Może mi się uda napełnić jeszcze. Też nie sprawdziłem ceny i w ogóle. Pociąg jedzie. Pendolino, Pendolino, co nie pierwszy? Jest, udało mi się, ale z czym to zrobili. Ledwo się z Pendolino wymienił.
Jest jeszcze, jeszcze jakieś pole, czy nie?
Jest. Yy, trójka i czwórka.
Jodę.
Jedziesz? No jeszcze zostało całe pięć minut, tak więc wiesz.
Jodę. Wow. Rekord.
No rekord, tylko na ja dwie przyczepy wywiozłem. No i dałem krowom i, znaczy bykom i świniom zboże.
To pole nie należy do ciebie.
A, to to norma.
Dobra, już należy. Czemu ty jedziesz to samo co ja?
Jak to sam?
Początek zacząłem.
No, bo tam się pokazało, to pole nie należy do ciebie.
No, mam się bać? Mówię, myślałem, że ty do mnie mówisz, no nie? I tak mówię, what?
Nie, do Hira mówiłem.
O co chodzi? Mówię, czy coś się zbugowało? No masz, w znak przychrzaniłem.
Jakieś laki jak u Aloka będzie na nowym sezonie.
A co, był, był u niego na nowym sezonie lagi?
No tym... Nie, jeszcze nie grałem, ale podejrzewam, że trzy i pół giga modów to tam będzie masakra.
No, prawdopodobnie. Nawet na pewno. A widzę, Marian pięknie tam porał. porał.
Hmm? Po prostu miód malina.
Ta, i orzeszki.
No i orzeszki też.
No, teraz piętnaście procent mi zasypało.
Wow, rekordziki jak...
No.
To pole nie należy do ciebie. Jak to pole nie należy?
Dobra, to ja tam później poprawię.
Mam taktykę na to. Cały czas się ruszać.
Nosi mnie bokiem.
Kto się je bokiem?
No ja idę bokiem.
Jak bokiem idzie?
No.
No ciągnikiem jadę bokiem.
Musisz trzymać.
Kopię się.
No, to nie gazuj mu.
No. Sprzęgło wciśnij.
Ja ogień do spodu, chłopie.
No ta, i kuźwa się dziwi, że mu leje. A ja kuźwa wczoraj sprzęgło zmieniałem z sąsiadem.
To musisz nowe już kupić.
To ile wypiliście?
O, czuję sprzęgło, że śmierdzi, czyli nowe musisz kupić.
Hmm. Ile mieliśmy? No jeden odcinek ten traktor, no. I już kuźwa zajeżdżony.
No, no, nówka sztuka i już sprzęgła nie ma.
No, nowe sprzęgło.
Nim jest paka jak sprzedawał, no mówię.
To Niemiec zajechał sprzęgło, żeby jeden odcinek porobił się zepsuł.
Noż kuźwa nie wierzę. Co za głupi kuźwa gówno.
Głupie gówno.
No naprawdę, no to nie działa, no.
A ta trzydziestka pięknie jedzie.
Ku, kurą, kurą nasypiasz z tego powodu zboża.
Wow.
Jak przyjść za to się tego nie przejmuje, no to co? Kury kuna co jedzą?
<laughs> Siadło.
No właśnie. Co za głupota.
Chyba musisz mapę zmienić.
Chyba ta to będzie właśnie to, co będę musiał uczynić. I tak akurat by były zasiewy, to byśmy znaleźli jakąś mapę. Tak jak co i byśmy sobie ten, no. Znaczy, znaczy nie wiem, jaką tu mapę? Byłem jakąś mapę poszukać taką polską. Znaczy polską, taką średnią, jakąś taką wioskę. No, tak więc będę musiał poszukać. No nie, a to już wy wyboru.
Nie mam mapy na średnich.
Masz, czy nie masz?
Górale chyba jedynie, ale to jest no, większe trochę.
Eee, słabo.
Trzeba taką, żeby było błoto.
No.
No, żeś ty mógł się zakopać.
No.
A później trzeba będzie go wyciągnąć.
Kurde. Muszę pomyśleć jako tu mapę. Może jak ktoś z widzów będzie tu mógł, będzie wiedział, będzie miał jakiś pomysł, to może nam tu podpowie. Tak więc zapraszamy serdecznie. Jakby ktoś z widzów chciał pomóc, podpowiedzieć, no to może nam pomóc. Na pewno nam się przyda jakaś tam information, co i jak to ugryźć. Bo jak na razie to nie wiem, jak to ugryźć.
Jakiś lag jest.
Kto ma?
Ja.
Mhm. Te.
Chyba grę mnie wywaliła.
No masz. Gorzelnia Sobieski. No i tak koniec odcinka, tak więc wiesz.
No.
No.
<laughs>
Gorzelnia Sobieski. No, dzień dobry, panie Sobieski. Gorzelnia Sobieski. Kto to wymyślił?
To ja dokończę to pole i będzie git.
Niedobra... No niedobra wódka z tego Sobieskiego, jak nieszczęście. No, a my tym pozy- znaczy mało pozytywnym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się podobało, no to wiecie, wysyłajcie jakieś mapy, jak macie fajne, to zapraszamy, na pewno nam się przyda. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Tak więc hej, cześć i primavera do następnych odcinków.
Siemano.